Siódma seria spotkań PGNiG Superligi Piłkarek Ręcznych gościmy dzisiaj w Jarosławiu, gdzie Eurobud JKS podejmować będzie Galiczankę Lwów. Na ten mecz zaprasza Państwa Marcin Muras. Spotkanie zapowiada się ciekawie, bo to spotkanie drużyn sąsiadujących, można powiedzieć, ze sobą w tabeli. Danie do Poliak, Dmitryszyna, długo cierpliwie, świetny zwiód Dmitryszyny, ależ potrafi zagrać tutaj ta zawodniczka. Kozimur, Nestiaruk, ona potrafi przyspieszyć. Nestiaruk to Matuszczyk, zagrały bardzo blisko siebie, ale skutecznie trafia Sylwia Matuszczyk. I trzy bramki z rzędu gospodyń, JKS Jarosław na prowadzeniu. Markiewicz. Teraz dobra akcja wyprowadzona do rzutu Poliak. Markiewicz. O teraz był błąd w obronie i wykorzystała to Maryna Konowałowa. Markiewicz, Kozak, Dmitriszyna. Dmitriszyna, no ależ się przebiła, znowu łatwo, zwód do lewej strony, pójście w prawą. Wracamy do gry. Pojawia się Lesia Smoling po raz pierwszy. I także właśnie Smoling teraz zdobywa bramkę. Widzimy, że wynik jest ten sam, 11-8, jaki był przed tą sytuacją. A teraz Dmitriszyna, ależ ona ma potężny rzut z lewej ręki. Dmitriszyna, Diaczenko, Poliak, ależ zaskakujący rzut, taki z miejsca. No i zaskoczona Palina Kucharczyk, która zmieniła Weronikę Kordowiecką. Zaraz rozpocznie się ostatnia minuta pierwszej połowy. Trawczyńska, Nestiaruk robi sobie tu miejsce, aby się rozpędzić. Nestiaruk, potężny rzut. Na sekundy płyną. Smoling, Smoling, ależ ten rzut przestrzelony, tylko była faulowana wcześniej. Czy zdążą jeszcze oddać jeden rzut? Smoling, Trawczyńska, Trawczyńska! Rzut z biodra, ale nieskuteczna. Tam chyba jakiejś kontuzji przy tej interwencji nabawiła się Wiktoria Saltaniuk. Miejmy nadzieję, że to nic groźnego. A więc po pierwszej połowie Galiczanka Lwów prowadzi w Jarosławiu z Eurobudem JKS 14-11. Poliak, Markiewicz do skrzydła, ze skrzydła, ależ trudny rzut teraz Kateryny Kozak. Mokrzka, Zimny, Kozimur, Mokrzka, Kozimur, Kozimur, Kozimur zdobywa bramkę. Dobra akcja Katarzyny Kozimur. Zawsze to jest niezrozumiałe. Teraz szybka odpowiedź, Smoling trafia. I znowu jest bramka kontaktowa. Markiewicz do skrzydła, ale tu dobrze przesuwa JKS. Poliak. Poliak, Dmitryszyna. Nie ma tutaj jak oddać rzutu. Teraz trochę miejsca miała Poliak, Kordowiecka skutecznie i dobitka Meleketcewej. Jej trafienie.
Ale już Trawczyńska chce przyspieszyć. Trawczyńska na koło i trafia Dorsz. Dobra odpowiedź JKS Eurobud Jarosław. Też brakuje tej decyzyjności. Kto tu ma wziąć ciężar gry na siebie? Kto ma oddać rzut, kiedy jest pozycja? Poliak. Poliak teraz skutecznie Kordowiecka w bramce. Poliak. Diaczenko. Dmitryszyna. Poliak. Diaczenko do skrzydła, ale dobrze przesuwa JKS w obronie. Poliak. Rzut bieżny, potężny rzut Poliak. Diaczenko. Poliak. Diaczenko. Dmitryszyna. Teraz jej rzut trafia. Oj, blisko była dobra interwencji. Czy jeszcze trener Andronow poprosi o przerwę? Dmitryszyna uciekła tu rywalce, zdobywa bramkę i to już będzie chyba koniec. Dmitryszyna, dwie bramki przewagi. Trawczyńska, Nestiaruk. Jeszcze Zimny, Zimny jeszcze oddaje. Trawczyńska, świetna interwencja Saltaniuk, a więc Eurobud JKS Jarosław po raz kolejny przegrywa we własnej hali, a Galiczanka odnosi czwarte zwycięstwo. Natomiast dla JKS-u to piąta porażka. Dmitryszyna, oczywiście to jej akcje decydowały. Diana Dmitryszyna, wielkie brawa. Przypomnę, Galiczanka Lwów pokonuje Eurobud JKS Jarosław 27-25. Kolejne spotkania PGNiG Superligi piłkarek ręcznych już jutro także w Emocje TV. Teraz za uwagę dziękuję już Marcin Muras. Do zobaczenia, do usłyszenia.